Znasz ten moment, kiedy wszystko cię przytłacza, a ty po prostu chcesz zniknąć? Nie musisz. Wystarczy jeden gest i wracasz do siebie. Dziś stworzysz coś wyjątkowego. Twoją kotwicę spokoju. Prosty gest, który przypomni ci, że spokój jest zawsze w tobie. Zamknij oczy. Weź spokojny wdech i długi wydech. Jeszcze raz. Poczuj, jak napięcie z ciała odpływa. Jakbyś szeptała do siebie: już jestem. Już mogę przestać walczyć. Poczuj spokój w ramionach, w brzuchu, w klatce piersiowej. I teraz zrób swój gest. Dotknij palców, połóż dłoń na sercu. Jak wolisz, jak czujesz. I powiedz w myślach: to jest moja kotwica spokoju. Kiedy robię ten gest, wracam do siebie. Spokój jest we mnie. Powtórz. Oddychaj. Zatrzymaj. Twoje ciało to zapamięta, a ty możesz do tego wracać zawsze.